Cześć wszystkim, witam w naszym pierwszym odcinku. Jest ze mną Dzięgiel Face, Salamander 9O i ja, Rudolf MM.
Cześć.
Powiedz. No, to chyba było cześć. Nasze odcinki będą mniej więcej długości 10-15 minut, ale ten będzie wyjątkowo krótszy, bo to będzie taki odcinek, że tak to powiem, organizacyjny, wstępny i będziemy też się starać, żeby nasze odcinki były jakby z różnych kamer, że nagrywam jakby swój wzrok, Dzięgiel nagrywa swój, Salamander.
Ja nie nagrywam, bo ja mam takie coś beznadziejnego, że mi się nie nagrywa głos ze Skype'a.
Ale będziemy się tak starać.
Muszę nowego programa ściągnąć.
Tutaj jest nasz domek, który był kiedyś jaskinią.
Tak?
Tak. A, no bo Jędrek jest trochę niedoinformowany, bo on niedawno doszedł. A, bo to był kiedyś jeszcze, dopowiem, serwer LAN.
Tak?
Tak.
Kim grałeś?
No bo Mati wczoraj u mnie nocował.
Aha, no tak. A to wczoraj zrobiliście. Tu jest wągielek, ja go zabiorę. Grałam na takim jednym serwerze, to tam jak się pisało warp pustynia, to się z reguły szło po piasek. Nie, ale wiesz, idziesz po piasek,
Mhm.
to tam na pustyni nie było piasku, bo wszyscy ludzie wykopali.
Dobra.
Czekajcie, bo ja wągla znalazłam.
To była tak zwana niekontrolowana moc.
Nie no, to jest niekontrolowana moc.
To taki jeden nasz kolega mówił.
Jędrek, masz mi powiedzieć ten szczęśliwych urodzin.
Tak.
Wczoraj były moje urodziny.
Wesołych świąt.
No. No i Rebeka miała wczoraj urodziny.
Wiem, mówię. A jak tam oko?
Nieźle. Aha, a propos oko, to ja mam taką dziwną sprawę z okiem, ale tutaj się nie będziemy zagłębiać w szczegóły.
Tak, a ja dostałam nowy komputer.
To widzowie nie chcą słyszeć, jak my przynudzamy, nie?
No dobra. No to chyba wam wszystko najważniejsze rzeczy powiedzieliśmy, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Siema.